Witam Państwa. W kolejnej lekcji zaprezentuję Państwu nadawanie nazw komórkom lub zakresom komórek. Aplikacja Microsoft Excel umożliwia użytkownikowi nadawanie nazw własnych komórkom lub zakresom komórek, za pomocą których można później się do nich bezpośrednio odwoływać. Aby utworzyć nazwę, należy zaznaczyć wybraną komórkę lub zakres komórek, a następnie yy, można to zrobić dwoma sposobami. Na pasku formuły obok w polu pole nazwy wpisać żądaną nazwę albo na karcie formuły z grupy nazwy definiowane wybrać polecenie definiuj nazwę. Po wybraniu tego polecenia pojawi się okienko nowa nazwa. W polu nazwa określamy sobie właśnie tą nazwę. Wpiszę, wpiszę sobie słowo szkolenie. Widzą Państwo, że mamy tutaj od razu odwołanie i naciskam OK. Przy tworzeniu nazw obowiązują następujące reguły. Nazwa powinna się rozpoczynać od litery lub znaku podkreślenia. Nazwa nie może zawierać odstępu, czyli spacji. Nie może być dłuższa niż dwieście pięćdziesiąt pięć znaków. Aby były widoczne, powinna ona zawierać od dziesięciu do piętnastu znaków. Nazwy nie mogą się powtarzać w całym skoroszycie. Aby edytować, usunąć lub dodawać nazwę, należy na karcie formuły wybrać polecenie Menadżer nazw i tutaj możemy już się bawić. Możemy edytować nazwę, możemy wstawić nową nazwę lub też usunąć. Gdy klikniemy na komórkę, która zawiera nazwę, w polu nazwy możemy zobaczyć, jak została nazwana. Natomiast w komórce, do której chcielibyśmy zrobić odwołanie, wystarczy wprowadzić równa się i wpisać nazwę, którą nadaliśmy. Szkolenie. Po naciśnięciu na Enter widzą Państwo, że zostało przeniesione, została przeniesiona zawartość z komórki, która miała nazwę, czy ma szkolenie. Dziękuję.